Witam, ja jestem szefo kropka p l. To kolejny odcinek naszego Let's Play Fable The Lost Chapter. Teraz, no, idziemy robić dalsze misje. W ostatnim odcinku zabiliśmy pszczółkę Maję.
Can I be of assistance?
No i teraz już nie ma dla nas więcej misji. Nie wiem dlaczego. Ale pokazuję coś na mapie, dlatego za tym pójdę.
I used to be someone, you know. I was a great warrior.
Tak. I się trochę zjebał i teraz na takim starym shicie muszę jechać. No mówię wam, masakra.
Oi! You're new here, aren't you? We have some rules round here that you need to know about. Bowerstone is a peaceful town. Ah, I'll have to confiscate your weapons for now. There are shops, inns, lots of different people, games, <laughs> all kinds of things. Why not pay the tavern a visit first? It's the building in front of you, just up the road from here.
No jebany typ, kurwa.
Oh, and keep an eye open for Lady Grey. Treat her with respect. She is the mayor, after all. Have a look around and enjoy your stay in Bowerstone.
You won't be disappointed here.
No, koleś nam zajebał broń,
Hi there.
Over here.
więc idziemy dalej, o. Mistrz Budyń.
Can I have a lovely tankard?
Been enjoying all the attention, have you? Yes, I heard about your encounter with the Wasp Queen. Most of Bowerstone is talking about it. But, um, you shouldn't let that kind of thing go to your head. Uh, anyway, that's not why I called you here. You see, there are dark forces gathering that put your giant insect to shame. Tell me, how much do you remember of the night I took you to the guild? Of the raid on Oakvale? Not much, I wager. A most terrible night. I thought those bandits had killed your whole family, and that you were going to be next. But it seems there may have been another survivor. Your sister. I'm afraid it's only a rumor, and there's no way to be certain yet, but I thought you should know. And for pity's sake, boy, make sure you replace that basic equipment while you're here.
Świetna myśl.
Check the guild for more quests.
No to tak, teraz idziemy sobie kupić nowe E Q. Gdzieś.
Where are you going then?
O, tu coś jest.
Known as Chicken Chaser, I believe.
Spierdalaj, mały dzieciaku. Nie jestem pedofilem.
You've come to the right place.
Dobra. Tak, strój. Głowa. Nic nie ma. Dłonie, coś tam jest. Hmm. Kurwa, to wszystko takie same jest. Mamy mroczne.
Dobra, strój. Tors. No, kupimy. I chuj, już więcej nie mogę. Rękawice wieśniaka sprzedamy. Sprzedaj strój, tors, koszula wieśniaka. Co by tu jeszcze sprzedać? Chyba już nic.
My cousin says Orchard Farm.
Patrzę się na moją klatę.
Need anything for home defence?
Jakaś chora jest. Dobra, ubieramy te kół. O chuj, załóż brak nakrycia głowy. Coś pięknego. No, teraz możemy iść na wojnę. Idziemy, kurwa. Gdzieś. O, tam się coś świeci. Dobra, pójdę za tą małą. No. Ej, jeb. On ma... Czy mi się wydaje, czy on ma mieczyk na ręce?
Have a good stay.
Co za chuj, ciekawe, czy go mogę jakoś używać. Hmm. Zapewne nie, jest tylko do ozdoby. Ale chuj.
Oh, woe is me. My son is poorly. It's me boy. My poor little boy. We were on a picnic at Lookout Point when he found these, these strange mushrooms. The witch in Bowerstone Quay says we shouldn't worry, but she needs more of the mushrooms before she can cure him. I would find them myself, but I need to look after Aldi. Please, could you help us?
Raczej nie. Nie chce mi się. Idę se stąd. Ciula się nażarł halucynów i teraz zdycha. O, kowal. Może ma jakąś broń. Kurwa, chyba mnie nie będzie stać, ale dobra. Spróbujemy. Co mi tam? Kupuję. Zauważ, że w twoim mieście niedozwolone jest używanie broni. Twoja broń zostanie dla ciebie przechowana do czasu wyjazdu.
Isaiah's having problems at Orchard Farm.
O ty skurwysynu.
Some odd things are going on.
To nic, to idziemy stąd już.
Get out.
Gdzieś. O, tu idziemy. Do gildii bohaterów. Po jakiegoś questa.
No. Co my tu mamy? Zaatakuj sady, nagroda pieniężna tysiąc. Broń sadów siedemset pięćdziesiąt. Dobra, zaatakuj sady. Teraz się będziemy chwalić, tak? Wykonaj misję na Golasa. Spierdalaj. Wyjdź bez szwanku. To chyba... Nie. Nie uwierzaj żadnej broni. Spierdalaj. Nie rób nic, by zregenerować zdrowie, czy to za pomocą jedzenia. A to mogę akurat. Chroń bandytów, zaatakuj sady, pilnuj, żeby nie został zabity żaden bandyta. Spoko. No.
Nonsense.
Dobra.
Don't stop.
Idziemy już na misję. Już my się pochwalili.
Amen.
No.
Hey.
So you're going to be doing some work down at Orchard Farm, are you? I knew that was your true calling. Tell you what, I'm going to pick up the other side of this little quest and teach you how to choose better friends. I hope you've been practicing. You'll need all the experience you can get to beat me. See you later, farm boy.
No wątpię. Co ona mnie ma niby pokonać? Ta, jak po chuju. Kur... pierdolone osy, wydupiać stąd. Kurwa i wyjebali mi. Mama, masz dość doświadczenia, wypierdalaj z powrotem. Tam stąd chuju przyszłeś. A ja jeszcze nie skończyłem. Wydupiaj. Z Giro. Chcę iść na questa. O kurwa, ile jeszcze was przyjdzie? W sumie to tak mogę potekspiać. Dobra, idziemy. No, pff, szmato. Idziemy na questa.
There you are. You ready for a bit of violence?
Jasne.
The farm's just behind this gate. Mobs here is gonna blow it in a moment. We're after some crates the farmer's got stored in his barn. Don't know what's in 'em, and I don't much care. We're just paid to do a job, so don't go asking questions. Just lead us to those crates, and we'll grab 'em.
Spoko.
All right, Mobs, let's do it. Come on, let's go.
No to jedziemy.
Cover me while I get the crate.
Kurwa, wyciągaj miecz.
For honor!
Zajebie ci. Ja, ale zez mają. Co za skurwiele.
You shall not...
Nie mogę się leczyć. W sumie to i tak nie mam czym.
Death to all!
I nie mogę pozwolić, żeby żaden bandyta nie zdechł.
Let's go.
No, szybko. Bierzcie to gówno. No bierzcie to! Te kurestwo. No idź. No leć! Kurwa, co za idiota.
That crate is mine.
No, bierz to.
Cover me!
I szybko, i spierdalaj. Ja cię mam osłaniać. No, rusz dupę. Jeb, worek z pieniędzmi. Jabłuszko! No. Jest git.
Let's move.
Następny? A, no. I będziemy tak latać jak te ciule raz w jedną, raz w drugą stronę. No dobra, niech wam będzie. Idą te debile? Idą. Chodź tu, kurwa. Chodź tu.
Death to all!
Ła! No, giń, szmato.
Justice!
Giń, kurwa. Giń, pizdo.
For honor!
Ty co, kurwa? Też zdychaj.
Let's go.
No. Szybko. Bierz następną.
That crate is mine.
No i dobrze. Gdzie jest ten drugi? Nie mówcie, że padł, bo go chyba zabiję sam. Lol, jesteś szybki, stary. Jesteś kurwa mózgiem operacji. Przeleciałeś, jak wszyscy wydedzili. Kurwa mistrzu, naucz mnie, jak ty to robisz.
Let's move.
No, czyli znowu wracamy. I znowu po ostatnie pudełko idziemy. Ta, jest git. Lecą skurwiele, tylko teraz z dwóch różnych stron. Którego pierwszego zajebać?
Death to evil!
No, tego.
Let's go.
O, kasę miał. Dobrze.
Right behind you.
Dobrze. Ty też dawaj kasę. No i dał. Jebany. Dobra, idziemy po ostatnie pudełko i kończymy
Cover me while I get the crate.
tego questa. No, szybko. Schowam sobie broń. Chyba nie będę używał. No, no, lecisz, lecisz, lecisz.
No.
So, you've learned some new moves, have you?
Ta suka.
Well, you're not the only one. I hope you've learned how to flourish, because that's the only way you're going to get close to me.
Znowu się napierdalać bez sensu.
Go on, try to hit me with a flourish.
No dawaj, kurwo, i tak dostaniesz wjebane.
So you can do it. I'm still going to...
No, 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 dawaj, suko. A to jest część zadania, czyli jeszcze nie mogę się leczyć. Czyli rozjebię ją bez niczego, bo już widać, kurwa, jak dostaję baty. Suka jebana. Nie dasz mi rady, kurwa, nie rozumiesz, szmato. Nigdy mi nie dasz rady, bo jesteś zwykłą cipą. Jebaną suką. No i widzisz?
Damn! You beat me again! I suppose this quest is yours then. But you can't stay lucky forever, farm boy.
No tak. Jest moja.
We're bound to meet again, and I'll be ready.
Ciekawe.
Please, let us go. You've got the boxes, there's nothing else. Just leave us be.
Kurwa. Kurwa. Może i dostałem tą pierdoloną kasę, no ale tak chujowo, bo ci ludzie się teraz mnie boją. Ej! To nie było dobre. Dobra, kurwa. Skoczymy jeszcze do miasta. Znowu kupić nowe E Q. Te stare sprzedamy już całe. Może nawet tą wier...
Stay within the law.
No kurwa, nie może, nie można. Trudno, idziemy do tej pierdolonej tawerny.
A foaming beer.
Się wyspać.
What the hell's his problem?
What do you want?
No.
I like...
No wypierdalaj, daj mi przejść, skurwysynu.
I don't like him. Umbrella in it.
No.
Get off.
Kurwa.
Oh.
Get off.
Chuju!
Wait.
No kurwa, pomogło.
I want a beer, please.
Gimme.
A beer would be nice.
Tak, czyli na tym zakończymy to, ten odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnym odcinku.
I want a beer, please.
Na razie.
I like a